Dziś opowiem Wam o miękkich szczękach przy mojej tokarce Kowa S trzydzieści dwa. No już będę w tej chwili miał dwa komplety. Tutaj jest komplet stary. Tu z jednej strony mam naśrednicę F I sto, a z drugiej strony naśrednicę F I trzydzieści. No tu z góry wygląda też szczęka wymienna. Wygląda w ten sposób. Wszystkie trzy jednakowe są. O, to jest komplet trzech, a tutaj jest szczęka, którą musiałem zrobić, bo miałem do przetoczenia średnicę F I sto trzydzieści i nie pasowało mi w tamtym. Musiałem, zobaczcie, tu sporo głębiej się wtoczyć, żeby bezpiecznie trzymało i można było dobrze zrobić. O. Te szczęki były już wcześniej wykonane. Dzisiaj zrobiłem tylko otworki, pogłębienia, no i ten kanałek tutaj na zamknięcie. Szczęka i wygląda inaczej niż w tradycyjnym uchwycie. Tu można przekładać naprzemiennie, albo no, w ten sposób wsuwać, albo obracać o sto osiemdziesiąt stopni i w drugą stronę. I teraz pokażę Wam w środku, jak w uchwycie wygląda ten, ten zabierający ząb-, ząbki. To są takie ząbki, że one są tylko na pewnej długości. O, w tej chwili widać, wyjeżdżają. No i też one są tak jakby powiedzieć po stożku. O. I koniec. I w którymś tam momencie muszę, muszę sobie tak dopasować, żeby było w tym momencie zaciśnięte. W tej chwili, tak jak jest, to nie włożę tej szczęki, co wyjęłem. Tu jest taka spe-, specjalna sprężynka i kulka. Zaraz może czymś nacisnę. Coś wezmę cieńszego, żebyście wy zobaczyli sobie. Mam już kawałek tego. O. Zobaczcie, tu jest taka sprężynka. Kulka ze sprężynką. To nie chodzi na w trakcie pracy, tylko w trakcie ustawiania maszyny. O, i tak teraz wyjmę ten uchwyt. Klucz uchwytu. O. Jeszcze, jeszcze chyba, jeszcze szczęka trzyma.
Nie widać od spodu. O, zaraz powinno wejść. O, teraz weszło. I wtedy jak ustawiam te szczęki na początku, to staram się, żeby tu jednakowo było wysunięte na każdym i wtedy wiem, że na ten wymiar, co potrzebuję, mam ustawione. O, i wtedy tu skręcamy i wtedy wszystkie trzy szczęki naraz się przesuwają. Przed ustawieniem, znaczy przed zaczęciem pracy, muszę tutaj zrobić odpowiedni promień. To promienie, jak teraz robiłem sto trzydzieści, F I sto trzydzieści, to promień miał R sześćdziesiąt pięć. No to tutaj zamocowałem kawałek materiału F I czterdzieści pięć, dokręciłem kluczem, no i przetoczyłem te szczęki nożem z płytką widiową na wolnych obrotach, żeby bardzo nie szarpało. No i tak to, to tyle by było o uchwycie z miękkimi szczękami. Jest bardzo przydatny. Tu z drugiej strony sobie planuję, że sobie zrobię na średnicę takie od dziesięciu do dwudziestu, na małe średnice, bo nie mam takich. A jak będzie potrzeba, to jeszcze jedne szczęki sobie dodatkowo wykonam. Dziękuję.